Jestem na liście Platformy Obywatelskiej i zaproponowano i zaproszono mnie na tą listę ze względu właśnie na taki merytoryczny projekt. Projekt, w którym Platforma postawiła na osoby, które już długo zajmują się politykami europejskimi, które mają doświadczenie, które były autorami konkretnych dokumentów europejskich, tak żeby ten efekt merytoryczny reprezentacji Polski w Parlamencie Europejskim był jak najlepszy, także efekt polityczny dla Polski.
Platforma Obywatelska na swoje listy zaprosiła nie tylko swoich działaczy, ale zależało nam bardzo na tym, żeby zaprosić jak najwybitniejszych ekspertów. W osobie pana Mariana Krzaklewskiego mamy połączenie z jednej strony polityka absolutnie z polskiej ekstraklasy, a z drugiej strony wybitnego eksperta, jednego z najlepszych w Europie ekspertów od zwłaszcza prawa pracy, czy w ogóle od spraw gospodarczych. No, ja jestem przekonany, że pan Marian Krzaklewski będzie znakomicie dbał o interesy tego regionu, jego rodzinnego przecież regionu, a równocześnie będzie reprezentował też w Parlamencie Europejskim bardzo bliską mi wrażliwość taką chrześcijańsko-demokratyczną. Ja jestem członkiem władz krajowych, a równocześnie posłem reprezentującym Kraków. W związku z tym nie wypada mi oceniać to, jak funkcjonuje lokalna platforma. Myślę, że Państwo, zwłaszcza dziennikarze, a też mieszkańcy Jasła, potraficie to ocenić dużo lepiej niż ja. Mogę zagwarantować jedno, że zarówno ja z pozycji członka władz krajowych Platformy, jak i pan Marian Krzaklewski, mam nadzieję, że już od poniedziałku z pozycji przedstawiciela Podkarpacia w Parlamencie Europejskim, będziemy robili wszystko, żeby Jasło było jak najlepiej rządzone i będziemy wspierać również, przynajmniej ja mogę to o sobie powiedzieć, będziemy wspierać również Platformę Jasielską po to, żeby ona w większym niż do tej pory stopniu potrafiła satysfakcjonująco rozwiązywać problemy Jasła. Czy robi to do tej pory w sposób optymalny? No, sądzę, że wyniki dotychczasowych wyborów samorządowych pokazują, także parlamentarnych tutaj na Podkarpaciu, pokazują, że jeszcze mamy sporo do zrobienia.
Kandydat Podkarpacia, pan Marian Krzaklewski, jest profesjonalistą w każdym calu i będzie doskonale nas reprezentował w Unii Europejskiej. Stąd myślę, że Jaślanie to docenią i w zbliżających się wyborach oddadzą na niego głos, co ja ze swoją rodziną już teraz mogę zadeklarować.